Cześć moje drogie, dzisiaj będzie filmik z makijażem i będą to kosmetyki tylko tanie. Wszystko z Rossmanna, z Hebe, wszystko na promocjach, kupione teraz lub wcześniej, na wcześniejszych promocjach, to co ze mną zostało, bo część kosmetyków oddałam. I mam dzisiaj tylko dwa nowe kosmetyki. Jeden jest taki ok, a drugi jest rewelacyjny. Kupiłam też gąbeczkę z Wibo i nie wiem, czy to jest ta sama, czy jakaś inna edycja, ale o ta strasznie dużo farby puściła, jak ją moczyłam dzisiaj. No i tutaj na dupce zmieniła kolor i tutaj też <laughs> zmieniła kolor, taki jasny, nie wiem co jest grane, ale, ale takie rzeczy się czasem dzieją. Zobaczymy, jak będzie po tym kolejnym myciu, czy, czy też dalej tak się będzie dzieć, czy, czy ten kolor zostanie jednak. Jeśli jesteś ciekawa, co kupiłam teraz na promocjach, co kupiłam wcześniej, co polecam, co raczej nie, bo jest jeden produkt, którego raczej nie polecam, który się u mnie nie sprawdzał i tak do tej pory się średnio sprawdza, no to zapraszam dalej do oglądania, zobaczycie, jak ten makijaż wykonać, bo jest bardzo prosty, tylko trzy cienie na oku i zajmuje dosłownie parę minut, także zapraszam na drugą część. Podkład, którego użyję, jest moją nowością, dawno już tak zapatrywałam się na zakup tego podkładu, ale poczekałam i kupiłam go za siedemnaście złotych chyba z groszami. To jest Maybelline Superstay dwadzieścia cztery H Full Coverage Foundation, czyli długotrwały, pełne krycie i pisze tutaj, że jest do każdego rodzaju skóry. Numer jaki mam to jest zero siedem Classic Nude, mamy pompeczkę, jest super dla mnie. Ten podkład akurat chyba nie jest najlepszy z drogerii, jaki miałam do tej pory. No jakoś tak niefajnie układa się mi właśnie w porach, bo wydaje mi się, że zastyga w formie takich, takich kropeczek, tak jakby się zaszpachlował gdzieś tam głęboko, szybko zastyg i jest nie do ruszenia. Tak wygląda kolor i jego konsystencja jest dość gęsta, więc przemawia to za tym, że faktycznie krycie może być większe. No i gąbeczka nowa też, ta co wcześniej kupiłam z Wibo za, nie wiem, dziesięć paręnaście złotych. Już nie pamiętam ile kosztowała, ale była bardzo tania. I to jest ta Super Soft czy Extra Soft, już nie pamiętam. Nie wiem, czy to jest ta sama, która kiedyś tam była hitem, czy, czy to jest coś innego. Naprawdę nie pamiętam, <laughs> jak się nazywała ta wcześniejsza, ale sprawdza się fajnie, jest bardzo miękka. Jest tak w sumie odpowiednio miękka, bo jak jest zbyt miękka y, gąbeczka, to też nie jest fajnie. Krycie, no całkiem przyzwoite, muszę przyznać, bo wziąłam bardzo mało tego produktu, trochę oczywiście zostaje w gąbce i krycie mi się podoba. Chociaż wygląda już na mojej skórze, jakby był przypudrowany. Zdecydowanie tak. Jest, jest bardzo suchy w odczuciu i Trochę podkreślił mi strukturę mojej skóry. Zaraz go tutaj oczywiście nałożę na całą twarz i zobaczymy, jak będzie wyglądał w całości. Krycie ma super, naprawdę bardzo, bardzo ładnie przykrył wszystkie moje jakieś tam drobniejsze plamy, bo to coś ciemniejsze to oczywiście no nie da się zakryć, ale ten podkład jest trochę u mnie widoczny, ja go widzę w lusterku i, i on wygląda tak, jakby był już właśnie y, przypudrowany. On jest podkładem zastygającym, trzeba go nakładać partiami, bo inaczej narobią się plamy i ta konsystencja już będzie trudna do rozprowadzenia i, i to, to może być też problem na przykład rano, gdy się spieszymy. Będzie to na pewno podkład też do, do budowania, czyli nakładamy w konkretne miejsca kolejną porcję, żeby to przykryć, co tam mamy do przykrycia. No to na tą chwilę tyle Wam mogę powiedzieć. Ja go miałam już dwa razy też na twarzy i on się mi bardzo źle układał właśnie w tej części na twarzy. Tutaj wchodził mi w pory, zastygał w formie takich suchych kropek i to, to, to już nie było do ruszenia. Jedynie przypudrować, dać mgiełkę i zostawić. W innym wypadku po prostu można by było to zetrzeć, wydrapać, nie wiem co z tym zrobić, ale, ale tak to by się działo cały dzień. I, no i ma więcej plusów niż minusów przede wszystkim, bo on później też ładnie wygląda. Na suchej skórze chyba podkreśli tą suchość jeszcze bardziej. Zdecydowanie tutaj mocny, dobry krem, który nie leżakuje w dużej ilości, bo też tutaj oczywiście popłynie nam długotrwałość. Mgiełka też będzie mile widziana, no i bardzo lekki puder u mnie, bo jak dam coś super, super matującego, bardzo, bardzo grubo osiadającego się na skórze, to wtedy będzie maska. I korektor, który dzisiaj użyję, to też będzie Maybelline, to jest ten korektor z gąbeczką, ja mam numer zero trzy Fair. Niestety nie jestem fanką tej gąbki, ale nie chcę na razie jej <laughs> zdejmować i tak się, tak się nie bawię, bo ja używam tego korektora tylko sama. I więc tutaj się chwilę pobawię, zanim mi to wyjdzie. Taki jest kolor, on jest lekko różowawy, jak widzicie, taki dość, dość chłodny. I za chwilę go nałożę też oczywiście gąbeczką. Jest to korektor, który ma naprawdę genialną konsystencję, jest bardzo delikatna, całkiem przyzwoicie kryje. I, i ja nie mam problemu z tym, że się jakoś dziwnie zbiera, dziwnie układa u mnie na zmarszczkach, czy w późniejszych godzinach też po prostu gdzieś ucieka. Jest to korektor taki na co dzień w sam raz. U mnie akurat skóra pod okiem też nie jest mocno przesuszona. Nie mam aż tak bardzo głębokich zmarszczek, one są w dużej ilości, ale, ale bardzo płytkie. Więc ja akurat nie będę narzekać na ten korektor, ale znam osoby, które po prostu są jego ogromnym przeciwnikiem i, i nie rozumieją tej fali mm, zachwytu nad tym kosmetykiem. Dla mnie jest on całkiem, całkiem okej.
Pudrem, jakiego użyję, będzie Catrice, dostaniecie go w Hebe, często też na promocji. To jest ten puder biały, bardzo go lubię. Dla mnie to jest chyba y, najlepszy zamiennik na przykład dla pudru z Make Up Forever H D. Bardzo podobnie się zachowują, a nawet ten tak nie wybiela na zdjęciach. I odrobinę tutaj rzucę pod oko i na strefę T, tutaj właśnie w te moje rozszerzone pory, tutaj na nosie, żeby wszystko się fajnie trzymało przez długie godziny. I to jest puder, który bardzo cieniutko się układa, nawet jak jest nałożony w taki sposób, w niewielkiej ilości. No jeden naprawdę z najlepszych pudrów, jakie, jakie mam. I na resztę twarzy będzie duży pędzel użyty i też w małej ilości oczywiście rozprowadzę go równomiernie. Wrzucę jeszcze bronzer, będzie to Wibo Beach Cruiser, jeden z najsłynniejszych chyba bronzerów w Rossmannie. Ja mam numer dwa chyba, z tego co pamiętam to jest ten właśnie środkowy, nie najjaśniejszy, nie najciemniejszy, tak, zero zero dwa Coffee Cream i to jest chyba ulubieniec Maxineczki, poleciła, kupiłam i muszę się z nią zgodzić, że to jest jeden z najfajniejszych bronzerów. Tak wygląda kolor. Jest to produkt bardzo miękki, więc mocno się osypuje i delikatnie trzeba go naprawdę nabrać na pędzel. I tu akurat mam pędzel z Grambra, Gra, Glambrush, Boże, mi język się plącze. I odrobinę oczywiście rzucę tutaj na mm, standardowe miejsce. Pięknie pachnie ten bronzer, to jest jego chyba ym, poza tym jak się rozprowadza i utrzymuje, to jest ta trzecia rzecz, która jest najprzyjemniejsza. Jest to kolor dość neutralny, wydaje mi się, że będzie pasował naprawdę bardzo dużej grupie osób i jest to kosmetyk, który bardzo fajnie się stopniuje. Nie jest bardzo mocno napigmentowany, więc jeśli zaczynasz z tym kosmetykiem lub masz ciężką rękę i z przyzwyczajenia po prostu robisz szuruburu, no to, to można oczywiście taką porcją sobie zrobić kuku, ale, ale wydaje mi się, że takimi mniejszymi porcjami, drobnymi krokami zrobimy znacznie lepszą robotę i on bardzo fajnie się um, rozprowadza, nie tworzy takiej konkretnej krechy, tylko, tylko takie bardzo ładne cieniowanie na twarzy. I drugi kosmetyk do konturowania to będzie róż. Ja raczej sięgam po bronzery, ale ten róż jest naprawdę przepiękny. To jest Miss Sporty Insta Glow Blusher. Przepiękny kolor, taki codzienny. Fajną ma konsystencję, bo jest bardzo mięciutki i też można go fajnie stopniować, chociaż trzeba uważać, bo jest naprawdę bardzo widoczny na twarzy. I tak odrobinkę sobie go tutaj nałożę na policzki, na jedną, na drugą stronę, aby nie przesadzić, żeby nie były takie, takie rosyjskie pucki. I teraz sobie zrobię brwi, poprawię je lekko, dorysuję tutaj ogonki, tam gdzie brakuje też y, troszeczkę kolor dorzucę i też użyję marki Wibo. Moim zdaniem Wibo ma bardzo fajne produkty do, do brwi. Tutaj mam taką kredkę Bardzo cieniutko. Mam też drugą, która jest troszeczkę grubsza. Też ją lubię, na szybko też się fajnie sprawdza i też jest długotrwała i, i, i ma fajny kolor, ma, ma też mm, wygodny kształt i, i szczoteczkę, więc to jest produkt taki e, za małe pieniądze, ale naprawdę całkiem, całkiem dobrej jakości. To jest kredka bardzo twarda, troszeczkę trzeba nią tutaj popracować, zanim się rozrusza, więc nie wszystkim to może pasować, ale tak ogólnie ją oceniając, to jest naprawdę jedna z tanich i bardzo dobrych jakościowo kredek. Jeżeli ktoś ma zdecydowanie większe braki w brwiach, no to tej akurat nie polecę. Polecę tą drugą, bo ma znacznie większy rysik i idzie zupełnie mm, bardziej tak czasowo korzystniej, bo ta akurat to jest tak, powiedzmy, do wyrysowania tych cieniutkich ogonków, tutaj się chcemy taki szpic konkretny zrobić, lub jakieś pojedyncze włoski chcemy wyrysować, lub mamy po prostu gdzieś tutaj takie małe braki, gdzie zajmie to nam dosłownie dwa trzy ruchy, jesteśmy gotowe do wyjścia, to tak, to się sprawdzi. Ale jak mamy wyrysować całe brwi takim cieniutkim rysikiem, no to nam może kawa wystygnąć i rano autobus uciec z przystanku. Jedyną tanią bazą, którą mam, to będzie w sumie chyba najtańsza, którą, którą posiadam w swojej kolekcji, to jest ta z Wibo. Mocno gorąco polecana jakiś czas temu, a potem się okazało, że jednak wiele osób jej nie lubi. E, właśnie chodzi mi o te osoby, które polecały. E, Jest to baza, która może stworzyć taki krem z, właśnie z tej bazy i z cieni. Niestety ona ma też taki dziwny kolor, trochę taki sinawy na powiece, więc nie każdemu też się może podobać. To jest taka typowa baza silikonowa, która ma za zadanie zmatowić powiekę i dodać takiej lepkości, żeby cień, który nałożymy, żeby się przykleił i siedział na dobre. No akurat z tym ostatnim punktem u mnie jest problem, bo no ta baza nie najlepiej się sprawdza, ale ją używam tak na co dzień, żeby, żeby po prostu zużyć, żeby jej nie wyrzucić, bo po prostu mi sumienie na to nie pozwala. I makijaż, jaki bym chciała zrobić, to bardzo dzienny, delikatny, taki, taki typowy mój. Nie będę robić jakiegoś y, wariackiego oka na co dzień. I użyję sobie paletkę, którą możecie dostać w Hebe na pewno. To jest marka Hean. I ta paletka jest całkiem przyzwoita, muszę przyznać, że za te pieniądze, jakie wydałam, no to jest jakość bardzo dobra. I zacznę od tego cielistego koloru, nałożę go na całą powiekę i popatrzcie, jaką ma pigmentację. Jest naprawdę super i to jest taki cień, który bardzo fajnie się rozprowadza, fajnie się trzyma na powiece przez, przez długie godziny. Łączy się też dobrze z innymi cieniami, więc jak najbardziej można polecić osobom, które powiedzmy nie posmakowały jeszcze Palet z perfumerii, takich, takich super, super jakościowych. Drugi cień, który nałożę, pójdzie w załamanie, to będzie ten brąz, taki trochę ciepły i nałożę go takim pędzelkiem z The Real Techniques i na sam czubek nałożę ten, ten kolorek strzepie i oczywiście pakujemy go tutaj w załamanie, troszeczkę wyciągniemy do góry, wyciągniemy go na zewnątrz i resztkę przeciągniemy, przeciągniemy standardowo do wewnętrznego kącika. Też ma naprawdę bardzo fajną pigmentację ten kolorek, a najmocniejszą to ma chyba ten kolor, z tego co pamiętam, bo też go użyłam, używałam kiedyś na kreski. No i muszę przyznać, że ja z tych cieni jestem bardzo zadowolona. Miałam ją kiedyś w Anglii, przez dwa tygodnie używałam i, i nie zawiodłam się, chociaż było bardzo, bardzo gorąco i nie wzięłam ze sobą bazy. Stosowałam na gołą powiekę albo stosowałam ją na, na korektor i też wszystko fajnie się sprawdziło. I wyjadę tym cieniem też na ruchomą powiekę tutaj na w zewnętrznym kąciku, żeby, żeby nie było tak bardzo biało, bo na to rzucimy też ten kolorek bardzo ładny, ten, ten złotawy. Jeszcze nie wiem, czy zrobię to na mokro, czy tak na sucho, ale wydaje mi się, że na mokro będzie fajniejszy efekt. Więc na korektor go rzucimy i będzie się jeszcze ładniej prezentował. I tak sobie tutaj blenduję te granice, tutaj dokładam gdzie trzeba i za chwilę bawię się drugim okiem i idziemy z błyskotkami. No mniej więcej wygląda to tak, jakbym chciała. I teraz płaski pędzelek, korektor, tutaj mam nałożony odrobinkę, ten sam, który był pod okiem i nałożę go tutaj tak, no powiedzmy do połowy od wewnętrznego kącika równomiernie i na to rzucimy ten piękny złoty kolor, który jest w palecie. I na tym zakończymy praktycznie ten makijaż. Jak widzicie, za pomocą trzech kolorów można całkiem fajny dzienny makijaż y, zrobić. No i nałożę sobie ten złoty kolor. Chyba moja paleta przyjechała, tak mi się wydaje, bo zamówiłam sobie paletę z Juvia's. Za chwilę wracam. No już jestem. Chwila przerwy była. Akurat to nie był yy, listonosz, tylko mój sąsiad na pogaduchę przyszedł. Tak. Dobra, lecimy. Dalej uzupełniam, bo poszłam tak z jednym okiem zrobionym normalnie. Mam nadzieję, że nie zczaił się, <laughs> że makijaż nie jest skończony, że jedno oko wygląda zupełnie inaczej od drugiego. To jest brąz, który jest bardzo subtelny. On nie daje takiego, wiecie, foliowego efektu. Wiecie, jeśli ktoś nie potrzebuje na co dzień takiego, takiego super mocnego blasku, jak turbo, jakiś tam pigment, no to, no to, to jest bardzo fajna opcja, bo on się ładnie wtapia w tą kolorystykę, którą tam gdzieś już rzuciłam i mam nadzieję, że mi jeszcze nie zastygł korektor. No, na szczęście nie. Można tutaj ciapać dalej, więc nakładam tak jak na tamtym oku odrobinę korektora do połowy oka, w miarę oczywiście równo. I potem bawimy się z cieniem. I jedziemy z cieniem.
Na co dzień do pracy, no mówię Wam, że to jest super paleta. Takie, takie kombinacje kolorów, które tam znajdziemy, bo jest tych paletek y, chyba cztery, jeśli się nie mylę, cztery, może pięć jest w czym wybierać i, i to jest taka moim zdaniem jedna z takich najbardziej neutralnych kolorów, y, które jeszcze raz muszę wyjść. No jestem i to jednak był teraz listonosz. Jest moja przesyłeczka, będzie niedługo haul, będzie rozdanie i wiecie co, po tą pomadkę z Anastazji nikt się nie zgłosił. Nikt się nie zgłosił i będzie, będzie jeszcze raz rozdanie, więc jeśli ktoś polował, nie udało się, no to będzie jeszcze jedna szansa. I znowu nie skończyłam tego oka. No i jedziemy dalej z tym pięknym brązem. Odrobinę tutaj oczywiście tą granicę tak lekko przeblenduję, żeby nie była taka sztywna kreska. I będzie oko prawie skończone. Można dodać oczywiście kreskę, też by tu super pasowała. Ale nie mam żadnego eyelinera z, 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 z takiego właśnie drogeryjnego sklepu. Mam jeden z Maka, którego, <laughs> którego się trzymam już wiele lat. Jeszcze jest fajny, kremowy i, i po prostu się go tak już trzymam. Poszukam sobie małego pędzelka i pojadę z tym różowo-brązowym kolorem, który jest bardzo chłodny. Pojadę oczywiście jeszcze na dole i potem będziemy się bawić tuszem do rzęs, który kupiłam, z którego jestem bardzo zadowolona. Dobrze, mam pędzelek, taką ładną kuleczkę, bardzo zgrabną, fajną. To jest Glam Brush i ten właśnie kolor, który mówiłam, nakładam sobie i odrobinę go tutaj najpierw wklepię, żeby mi się nie osypał i potem go rozetrę do góry, żeby łączyć górę z dołem, wszystko fajnie. I tak sobie wyjadę. Będę go tu zaraz blendować, damy coś błyszczącego oczywiście. I te cienie, jak się je nabiera, no to trochę się osypują w opakowaniu. Muszę przyznać, że to jest to samo, co w Anastazji. Ale akurat nie ma problemu na powiece, bo one się tak nie osypują, tak żeby zrobić jakąś katastrofę pod okiem. Więc spokojnie można się pomalować na twarzy wcześniej, a później bawić okiem. Ale to wiecie, to jest też kwestia wprawy, bo ja nie mam z tym problemu. Staram się dobierać taką ilość, żeby mi to gdzieś nie spadło. Ale jeśli ktoś ma problemy, że tak się dzieje, no to czasem lepiej <laughs> zrobić faktycznie lepiej oko wcześniej, a później, mm, później zrobić sobie twarz. Dobrze, jeszcze ten złoty dam tutaj w wewnętrzny kącik i troszeczkę go tutaj przeciągnę, żeby połączyć odrobinkę. O, tutaj też.
I tutaj, o, jest super. Dobrze, teraz lecimy z tuszem i tusz, który kupiłam, to będzie dla mnie taka nowość i to nie jest rozczarowanie, to jest naprawdę bardzo fajny zakup. Żałuję, że nie wzięłam więcej, a miałam w ręce chyba trzy tusze z marki Eveline Cosmetics. Piękne opakowanie, takie wygląda na drogie i sobie wytuszuję rzęsy tą bardzo dziwną szczoteczką, takim irokezem, bardzo płaskim. Dla mnie akurat to nie jest takie, powiedzmy, szyte na miarę, bo niestety ciapie się dość mocno, więc zrobię to poza kamerą, ale efekt daje bardzo, bardzo ładny. Jeśli ma się wprawę, no to akurat bez większego bałaganu da się pomalować rzęsy. No i oczka zrobione, widzicie, tylko trzy kolory i wy-, wystarczy na oku, nie trzeba robić takiej jakiejś takiej konstelacji z kolorów. I na usta jeszcze by się coś przydało, prawda? I jeszcze jakieś rozświetlenie, więc będą dwa hity, który, o które, e, no nie trudno w Rossmannie. Tutaj akurat mam z Bourjois, to są te pomadki, które ja uwielbiam. To jest, to jest oczywiście postać kremowa, bo są też w sztyftach. I chyba wezmę sobie ten różowy kolor. No, przepiękna opcja na przykład na imprezę, na wesele. No, no, siedzą super i można jeść, pić, całować się i gdzieś tam kolor zawsze jeszcze zostanie. Naprawdę jest to jedna z lepszych opcji. To jest Rouge Edition Velvet i kolor, który teraz używam, to jest jedenastka. Taki dość, dość różowy i to ma wykończenie oczywiście matowe. Mm, piękny kolor. Za chwilę go tu ładnie rozłożę i bierzemy się za jakiś rozświetlacz. Rozprowadza się bajecznie szybko, ma fajną formułę, taką dość suchawą, taką nawet można powiedzieć, że lekko pudrową. Ym, bardzo, bardzo fajny kosmetyk, ładnie się utrzymuje, to chyba lubię najbardziej. I co do rozświetlacza, no to oczywiście będzie Lovely, jeden z najsłynniejszych rozświetlaczy, najbardziej mm, rozchwytywanych podczas wyprzedaży. Muszę przyznać, że ostatnio u nas w Rossmannie miał ten kosmetyk swój koszyk i były chyba trzy kolory z tego co pamiętam. Zaraz sobie tu znajdę jakiś pędzelek, może, może taki z Glam Brush i nałożę odrobinkę na co dzień, na jakieś wielkie wyjścia, na ym, makijaż artystyczny też się nadaje, bo można go stopniować. Całkiem przyzwoicie, całkiem ładnie wygląda. No, za te pieniądze, za które można było go kupić, no to jest już nie tyle, że fajny produkt, ale produkt ekstra. Naprawdę, to jest jeden z fajniejszych rozświetlaczy, które mam w swojej kolekcji. Ten to jest zdecydowanie chyba najtańszy. Dobrze, mamy już rozświetlacz trochę chłodny, no ale blask jest. No i makijaż skończony. Jak widzicie, nie zajęło to zbyt długo. Nie za-, nie użyłam też zbyt dużo produktów, a mamy całkiem fajny, przyzwoity makijaż dzienny, który nie jest zbyt mocno przerysowany, zmieniający człowieka, bo ja lubię takie makijaże, które mm, nie zmieniają mnie w kogoś innego i to widzę, że Wam też się podoba, bo bo, bo, bo często mi piszecie w, w komentarzach, za co bardzo dziękuję, bo to jest bardzo budujące, naprawdę. Mgiełki nie dam, bo nie mam żadnej drogeryjnej, chyba że z Nyxa albo z Inglota, ale to już oczywiście to nie jest Rossmann Hebe, więc nie daję nic. I tak podsumowując, podkład jak jest nałożony na taką bardzo nawilżoną, ale nie tłustą skórę, wygląda całkiem fajnie, bardzo ładnie kryje. Kolorów też jest dość dużo, więc jest, jest w czym wybierać. To był ostatni nieotwarty z wszystkich kolorów, jakie wzięłam. Bronzer, no to, to nie trzeba Wam go przedstawiać, bo na pewno dobrze go znacie. Ten rozświetlacz też bardzo fajny. Korektor, no, ma swoich fanów i antyfanów, no jak z każdym kosmetykiem. Ja go lubię, bo on u mnie całkiem dobrze wygląda, nie wyróżnia się w makijażu, siedzi i robi to, co ma robić. Pomadki z, z Bourjois też bardzo dobrze znane i tutaj nie trzeba ich przedstawiać. Miałam nabyć kolejne kolory, ale niestety stwierdziłam, że poza to moje małe pudełeczko, które Wam kiedyś podała, pokazałam z Sephory, nie wychodzę. Jest na razie pełne, skończę, kupię coś, coś innego na to miejsce. Rozświetlacz też super dobrze znany w większości, więc też nie będę przedstawiać, bo na pewno większość z Was miała z nim styczność. Baza z Wibo, niestety nie, jest, nie jestem jej fanką, bo ona dziwnie się zachowuje. Raz jest fajna, raz jest niefajna. Jak się nałoży zbyt dużo, robi się taka, taka pasta krem z, z tych kosmetyków. No i może się też ważyć na oku, także tutaj to akurat nie będzie moim hitem. Używam, bo używam, chcę zużyć, chcę się pozbyć. Paletka, jak za te pieniądze, to jest naprawdę całkiem przyzwoita i, i, i tak jak powiedziałam, te osoby, które już, które jeszcze nie potestowały, na przykład Anastazji, Nataszy Denony, czy, czy, czy nie wiem, Too Faced, czy jakichś tam innych marek takich wysokopółkowych, które mają trochę inną konsystencję, bo to jest dość suche w swojej konsystencji, no to, to jest całkiem fajne. Jeśli lubisz drogeryjne palety, często na promocji, no to Hean ma bardzo fajne cienie w paletkach, jak i w mm, takich pojedynczych y, opakowaniach. Pojedyncze cienie też są naprawdę rewelacyjne, zwłaszcza te foliowe. Bardzo się mi podobają. Kredki do brwi, tej nie użyłam dzisiaj, ale Wam pokazałam, też jest bardzo fajna i ta cieniutka też jest super. Ma fajną szczoteczkę, fajną konsystencję, jest bardzo sucha, bardzo twarda, ale całkiem przyzwoicie się utrzymuje na brwiach, szybko się rozprowadza i to jest też super. Tusz do rzęs lubię. Zobaczymy, jak się będzie zachowywał po paru tygodniach, jak go poużywam, jak troszeczkę przyschnie, konsystencja zrobi się trochę gęstsza. Mam nadzieję, że nadal nie będzie się odbijał, bo, bo póki co to zachęca mnie ten, ten jeden kosmetyk, żeby brnąć dalej w tę markę, bo widziałam, że mają duży wybór tuszy do rzęs. Raczej nie będę kupować teraz drogich tuszy, bo widzę, że u mnie one działają wszystkie na jedno kopyto i nie ma sensu po prostu walić kasy w ten rodzaj kosmetyku, bo to też oczywiście no, długo nie posiedzi w szufladzie, trzeba z tym troszeczkę podgonić, więc chyba będę dalej, ym, dalej brnąć w tą markę i będę, będę szukać coś, coś fajnego. Puder dostaniecie w Hebe, Bardzo fajny. Ja lubię markę Catrice, naprawdę mają fajne jakościowo kosmetyki. Czasem coś tam się może zdarzyć, że, że coś jest niefajnego, ale póki co, to co kupiłam, a jest tych kosmetyków bardzo dużo, no to się raczej nie zawiodłam, jest naprawdę ok. Dobrze, nagadałam się, dajcie znać, co macie, miałyście, lubicie lub nie lubicie z tych kosmetyków, lub macie zamiar kupić. Piszcie śmiało, bardzo chętnie poczytam Wasze komentarze. Dzisiaj to wszystko, życzę Wam wszystkiego dobrego i widzimy się w następnym filmiku. Pa!